Dlaczego wciąż spotykam ludzi, którzy pragną mego dobra, są szczodrzy, dzielą się ze mną doświadczeniem i wiedzą, pragną mnie wyleczyć, uzdrowić moją duszę. Cierpię, gdy nie mogą zobaczyć we mnie swego zła. Czy gdy się ściemni, piec ostygnie, psy wrócą już z wieczornych spacerów, a kwiaty zamkną się w sobie, kiedy uspokoi się ten kocioł piekielny, okrutny, wielkomiejski zgiełk, czy zostanie jeszcze choć trochę sił, aby poczuć, że życie jest piękne?
It's so wonderful, wonderful life.
Dlaczego ręce nie wznoszą już dziękczynienia pod nieboskłon? Jedynie żal, gorycz, nienawiść ścierają z twarzy, jakby pragnęły ją umyć, jakby chciały roznosić zarazę w powitalnych gestach.
Idzie trzęsienie ziemi.
Czy jesteś tam jeszcze? Czy gdybym pukał w stół, odezwiesz się? Gdy ściany będę rozbijał zakrwawionymi pięściami, znajdę cię? Jezu, gdzie jesteś? Gdzie życie?
Życie, kocham cię, kocham cię, kocham cię.
Czy wiesz coś o wolności? Chciałabyś dostawać kwiaty, urokiem resentymentu ścielić łóżko nadziei, że ktoś uwierzy, że ktoś pokocha perfumowane zgliszcza.
Chciałabym, chciała.
Coraz częściej skłaniam się już tylko ku samemu milczeniu, byleby jak najmniej paktować ze słowem. Którą drogą dotrzeć do nieskalanych źródeł życia? Jak nie oprzeć się wrażeniu, że słowa stają się pustką, umierają w początkowości, niezdolne do życia udają życie.
Idź precz!
Skąd się wzięli ci wszyscy zaradni? Czy w błędzie nasiąkamy istotą udręczonego, reklamującego pasztet? Czy mogę odejść spokojnie, nie zatroszczywszy się o przyszłość samotności?
Bo jestem sam.
Kto zje ostatni kupiony chleb? Kto podleje kwiaty i zdejmie pranie z suszarki? Kto przeczyta nieotwarte listy, zgasi światło i zamknie drzwi? Czy wiatr w milczeniu nawieje piasku w oczy, ze wszystkich stron wypełzną błaźni, głupcy i wisielcy? Czy spadną deszcze na sutanny zakonnic, czy nad dolinę wzleci ptak upiorny, niosąc na skrzydłach żałobną pieśń?
Niech żyje bal, bo to życie to bal jest.
Czy jesteś? Kim jesteś? Chlebem leżącym na ziemi, brudnym, wyrzuconym. Kto podniesie, ucałuje? Kto dotknie grzechu żywego?
Nie marzę już.
Tak mocno zaciskamy pierścień własnego upodlenia, że brakuje już miejsca na prawdziwą miłość. Czy za mało w nas pasji, by obudzić sen pierwotności? Stopniowo zwyciężać zlęknienie poza natłokiem rozczochranej ciemności?
Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę.
I oto jest miłość, która płacze nad nami. My płaczemy, że nie nadchodzi, lecz ona nie odważy się już podejść bliżej. Nie odważy się bardziej nam szkodzić.
Mówią, że to nie jest miłość, że tak się tylko zdaje nam.
Czy można powiedzieć ludziom i sobie samemu: ćwicz swoje serce w dobroci, nie zwołuj ludzi, nie życz im, nie mów do nich o kulcie życia. Milcz swój los do końca. Czy można?
Można jak najbardziej. Jeszcze jak.
Już tylko ciebie mam.
I to mnie jakoś tutaj trzyma.
Kiedy się urodziłem, myślano, że jestem dobry, ale gdy zacząłem parę lat później pisać lewą ręką, okazało się, że jestem jednak zły. Pani psycholog powiedziała, że zło można leczyć, trzeba tylko wiązać lewą rękę z tyłu do paska u spodni. Wierzyłem, że ja też mogę być dobry jak oni, lecz śmiali się ze mnie, że nie jestem tak dobry jak trzeba. Bo słoneczko nierównym okręgiem, bo szlaczek poza linijkę, bo lewą ręką wyciera się dupę. Lecz ja do dziś wycieram prawą, żeby usprawiedliwić zło przed światem. Nie noszę już paska do spodni. Przestałem malować słoneczka i szlaczkiem chodzę jak najdalej od ludzi dobrych. Niczego do szczęścia już nie potrzebuję, tylko od niej wciąż chciałbym uczyć się dobra. Chleba też tyle mi potrzeba, żeby mogła powstać dobra książka. I wina więcej niż chleba, żeby krwista powstała pisanina. Księżyca zdrowego, czystego, który mknie po niebie kamesznicy. Zakonnicy, która w Jezusie znalazła męża. Głuszy, żeby nie móc uciec od siebie. Tego mi trzeba. Gór, które mówią.